Drodzy Państwo, dzień dobry. Dzisiaj KlubKsiążki z Anią Matusiak. <laughs> Cześć.
Dobry, cześć, cześć.
Ja dzisiaj chciałam z Tobą porozmawiać o Twoich książkach, które już wyszły, ale też na które czekamy. I chodzi mi konkretnie o książki, w których nie wymyślasz fikcji literackiej, ale też nie Ty jesteś reporterką, ale jesteś dziennikarką. Czyli budujesz świat, który przedstawia tak naprawdę Twój bohater.
Wszystko prawda. W ogóle to jest, wiesz co, niesamowite, bo ja zaczęłam od literatury faktu, czyli od takiej czystej dziennikarskiej roboty, no bo jakby wywodzę się z dziennikarstwa, to przede wszystkim dziennikarką jestem przez całe swoje życie.
Wszystko prawda.
I zaczęłam od tego, potem poszłam w literaturę obyczajową, psychologiczno-kryminalną i wydawało mi się, że wiesz, że ja już nie powrócę do tej literatury faktu, że to była tylko taka dla mnie przejściówka między tym życiem dziennikarskim a pisarskim. I tak mnie to strasznie z powrotem zawołało. Mówię, kurczę, wiesz, natury nie oszukasz, nie? Jakoś mnie faktycznie rok temu znowu przywołał ten gatunek mocno i mocno znowu dał się w sobie rozkochać. Więc teraz kilka takich książek stricte dziennikarsko-reporterskich się ukazało i ukaże.
Wiesz co, mnie interesuje tak warsztatowo, jak podchodzisz do pracy w tym gatunku, no bo jeżeli mówimy o dziennikarstwie, no to zazwyczaj mamy na myśli jakieś teksty krótsze, które się ukazują w gazetach, na portalach i tak dalej. Tutaj musisz trzymać historię nie swoją, wyczuć bohatera, trochę chyba też wejść w jego buty, choć nie zawsze się da. Jak to ci leży?
Wiesz co, to też bardzo zależy od bohatera, nie? Bo tak sobie myślę, że kiedy wezmę pod uwagę 4 ostatnie książki, to chyba w przypadku każdej było zupełnie inaczej, jeśli chodzi o takie budowanie konstrukcji na etapie wstępnym. Była to książka o śmierci, a więc w ogóle cykl wywiadów z osobami, które pracują ze śmiercią, więc jeszcze inaczej, no bo każdy wywiad jest w miarę krótki, cała książka składa się z tam kilkunastu tych wywiadów. Więc tu jest dosyć prosto, bo interesują mnie perspektywy. Jeśli chodzi o książkę Niezniszczalny z Łukaszem Krasoniem, to bardzo po bożemu, że tak powiem, podeszłam do tematu, bo wydaje mi się, że jego historia jest chronologicznie niezwykle ciekawa. Oczywiście potem konstrukcyjnie trochę się pobawiłam, żeby to nie była taka czysta chronologia pod tytułem urodziłem się i potem rosłem i mam 5 lat, 6, 7, 8, 20. Ale rozmawiając i budując jakby dramaturgię samych naszych spotkań, chciałam poznać tego chłopca, dziś mężczyznę, od początku, zwłaszcza że choć Łukasz tego bardzo nie lubi, żeby określać go poprzez chorobę, no ale nie da się też trochę inaczej.
ta choroba też się rozwijała, ona też ma swoje kolejne etapy, więc tutaj ta chronologia jest jakoś bardzo mocno uzasadniona. W przypadku książki z sędzią Igorem Tuleją i z mecenasem Jackiem Dubois bardzo mocno myślałam nad konstrukcją, dlatego że bardzo chcieliśmy, żeby ta książka z jednej strony opowiadała o tym, czego wszyscy byliśmy świadkami, a więc o walce o praworządność i o tym, jak w tej walce został potraktowany chociażby sędzia Igor Tuleja, ale też mecenas Jacek Dubois, który był jego obrońcą i jest, ale też jednocześnie, żeby to była książka dla młodych prawników, którzy mogą na bazie doświadczeń obu panów poznawać ten zawód z troszkę innej strony, ale żeby też była bardzo nie dla prawników, tylko dla <laughs> normalnych ludzi, ale też żeby pokazywała, skąd oni się wywodzą, jakie są ich korzenie, bo to bardzo różne typy osobowości, bardzo różni bohaterowie z bardzo podobnym wspólnym mianownikiem, nie? W postaci tej prawości, tego niezwykłego kręgosłupa moralnego. Więc tutaj konstrukcyjnie musiałam się faktycznie nagłówkować, żeby mi się to potem nie rozlazło, bo wiesz, spotykać się, rozmawiać można tygodniami, tylko jak to, ja nie lubię, no właśnie, wiesz, jeżeli pytasz mnie, jak podchodzę warsztatowo, to ja nie lubię tworzyć konstrukcji po przegadanych godzinach. Lubię ją mieć, ona się oczywiście może trochę rozłazić, no bo w trakcie rozmów wychodzą różne rzeczy, których się nie miało w planie, o których się nie wiedziało. Ja przecież też dowiaduję się o swoich bohaterach w trakcie tych spotkań mnóstwa rzeczy, o których nie miałam pojęcia, ale żeby jednak jakiś kręgosłup taki konstrukcyjny był w mojej głowie na dzień dobry, żebym ja potem nie miała, różne są metody pracy, nie? Ja też jakby szanuję, jeśli ktoś robi zupełnie inaczej, ale ja się boję takiego, wiesz, nagle stosu materiału, który dopiero po zgromadzeniu go zaczynam jakoś porządkować, nie? Lubię mieć ten porządek już na dzień dobry przed pierwszym spotkaniem. A z kolei za chwilę książka z Robertem Bernatowiczem, jeszcze inne podejście, bo Robert jest, wiesz, opowiadaczem. Z Robertem to właściwie można siedzieć, kupić sobie popcorn i po prostu słuchać jego historii. I właściwie o nic nie pytać. No oczywiście dopytuję, bo mam mnóstwo gdzieś jakichś pytań mi się tam rodziło w międzyczasie, ale można byłoby spokojnie po prostu słuchać, spisywać i każdą historię dawać jako osobny rozdział. Więc tu z kolei chciałam, żeby konstrukcyjnie jednak pokazać go tak dwutorowo, jako człowieka takiego jak my, twardego, z krwi i kości, dziennikarza z ogromnym dziennikarskim dorobkiem, a jednocześnie prezesa Fundacji Nautilus, który od 30-40 lat bada zjawiska niewyjaśnione. I ta dwoistość Roberta, który z jednej strony jest tak racjonalny, tak Tak twardo stąpający po ziemi, a z drugiej strony opowiada takie rzeczy, że myślisz sobie, Jezu, w ogóle stary, co ty mówisz? Wydała mi się fascynująca również w kontekście budowania konstrukcji tej książki, nie? Właśnie pokazanie tej dwoistości. Więc za każdym razem mam na to jakiś inny pomysł. Czasami on się tam gdzieś troszeczkę zmienia, troszkę ewoluuje w trakcie, ale lubię, kiedy jest jakiś konstrukt na dzień dobry w mojej głowie, nie?
A czy zdarzyło ci się, że ten konstrukt totalnie legł w gruzach w momencie rozpoczęcia rozmów?
Nie, w przypadku tych książek najnowszych nie, chociaż faktycznie przy Robercie najwięcej było kombinacji, dlatego że na przykład, dlaczego? Dlatego, że na przykład w trakcie naszych spotkań dochodziło do pewnych wydarzeń, o których w ogóle nie mieliśmy zamiaru opowiadać, ale nagle się wydarzyło coś niewyjaśnionego, coś niezwykłego, co się nam połączyło na przykład z historią sprzed 20 lat. I wtedy no siłą rzeczy, Jezu, trzeba znaleźć jakiś łącz. Ania, on mówi, czy to widzisz, to tamto się wydarzyło po to, żeby to się dzisiaj wydarzyło, to się ze sobą łączy, to jest ta sama historia, rozumiesz to? Więc jakby ja też musiałam zastanowić się, jak to potem połączyć, żeby to połączyć, pokazując jednak też tę odległość czasową między wydarzeniami. Tu była, tak, to była chyba najtrudniejsza książka, jeśli chodzi o taką ostateczną decyzję co do konstrukcji, no ale jednocześnie sama płynęła, sama płynęła, nie? To jest po prostu jakaś niezwykła przyjemność słuchać człowieka, który zajmuje się tak nietypowymi rzeczami, który właściwie nawet nie jako jedyny w Polsce, powiedziałabym jako jedyny na świecie, dysponuje takim archiwum zjawisk niewyjaśnionych, że powiem Ci i powiem Wam, że jak sobie zobaczyłam to archiwum na własne oczy, to parę razy naprawdę zaniemówiłam, po prostu siedziałam, mówiłam, Jezu Robert, to jest niemożliwe, nie? On mówi, no właśnie, no jak mam to powiedzieć światu, rozumiesz, nie? Więc faktycznie ta książka się tak trochę tworzyła, no też na tych bardzo silnych emocjach takich irracjonalnych chwilami, nie? Ale nie, ale tak, żeby mi się całkowicie rozsypał pomysł, to chyba nie. Wiesz, może w przypadku dwóch pierwszych książek, też tych z zakresu literatury faktu, bo na tych się dzisiaj skupiamy, prawda? To były skazane i molestowane. I w przypadku dziewczyn molestowanych w dzieciństwie przez różnych członków rodziny albo bliskich bardzo znajomych, faktycznie było tak, ale to też nie konstrukt mi się wysypywał, tylko moja wytrzymałość, moja wrażliwość, że czasami było tak, <laughs> że ja mówiłam, Pisaliśmy tę książkę wspólnie z Kasią Borowską i mówiłyśmy, dziewczyny, oczywiście w każdej chwili możecie przerwać, jeśli będziecie czuły, że nie wiem, jednak nie chcecie, jednak to za wcześnie, nie możecie o tym opowiadać. Mało tego, nawet jeśli udzielicie tego wywiadu, nawet jeśli my to spiszemy, zredagujemy, a wy się zechcecie wycofać, to się wycofacie. No tak, żeby jakby pełne poczucie bezpieczeństwa dać tym bohaterkom, bo to jest jednak bardzo wrażliwy i delikatny temat. A bywało tak, że to one mówiły, chcecie przerwy? Nie? Więc tak, to było dla mnie takie zaskakujące, że ja chwilami po prostu, to ja potrzebowałam przerwy, choć wydawało mi się, że muszę się bardziej zatroszczyć o tę bohaterkę, bo to ona może nie móc mówić dalej, a tymczasem one często po wielu, wielu latach terapii mają poprzerabiane różne tematy bardziej lub mniej, a ty w obliczu tak potężnych, brutalnych, bolesnych historii mówisz nagle, Jezu, muszę zapalić, <laughs> nawet jak nie palisz, nie? <laughs> Rozumiem.
Tak.
Więc tak, ale tutaj też był jakiś na to pomysł i chyba udało nam się tego trzymać, nie?
Jak myślisz, bo zasadą dziennikarstwa jest nieocenianie, wysłuchanie, pokazanie światu. Ja się zastanawiam, jak z tymi zjawiskami właśnie, wiesz, paranormalnymi, które z jednej strony jest twardo stąpający po ziemi człowiek, a z drugiej strony ma to wielkie archiwum, w którym zaniemówiłaś. I co na to powie świat? <chuckles>
Wiesz co, ja się strasznie cieszę, że zwróciłaś na to uwagę, że ta zasada dziennikarstwa to nieocenianie, to jest w ogóle też bardzo mocno moja zasada no w życiu, o ile oczywiście się da, bo jesteśmy ludźmi, więc siłą rzeczy oceniamy, choćbyśmy bardzo starali się tego nie robić.
Mhm.
Ale to nieocenianie jest też bardzo ochronne w tego typu pracy, jakiej się podejmuje, bo naprawdę łatwiej jest nie oceniać, nie? Łatwiej jest po prostu słuchać i wychodzić z założenia, że albo to jest niemożliwe, albo to jest właśnie bardzo możliwe. Albo mamy do czynienia z jakimś abstrakcją, albo mamy do czynienia z człowiekiem, który wie, wiesz, więcej niż ktokolwiek z nas. I jakby wyjście z założenia, że wszystko jest możliwe, a ja po prostu słucham i po prostu przyjmuję twoją prawdę, bohaterze. Wiesz, to było bardzo ochronne, zwłaszcza w przypadku na przykład książki Skazane.
Mhm.
Kiedy rozmawiasz z dziewczynami, które są osadzone z bardzo ciężkich czasami paragrafów i naprawdę ja dziękowałam wiele razy w trakcie Bogu, że ja tu nie jestem od oceniania. Że Jezu, ja tylko słucham, ja nie chcę sprawdzać, czy mówisz mi prawdę, czy nie. Na własne potrzeby sprawdziłyśmy to, czyli konfrontowałyśmy to potem z opinią służby więziennej z własnej ciekawości, czy nas tam ściemniała, czy mówiła prawdę. Ale celem nie było weryfikowanie ich spowiedzi z prawdą.
Mhm.
To była ich prawda. W końcu ktoś przyszedł i posłuchał ich prawdy. I wiesz, co się okazało? Okazało się, że nikt nie kłamał.
Ja mam też takie poczucie, że kiedy wychodzisz do drugiego człowieka z taką szczerą intencją, ja nie oceniam, ja nie będę podważać, ja nie będę mówiła, a cześć, a skąd to wiesz? A chyba wcześniej powiedziałeś coś innego.
Mhm.
I jeżeli to człowiek czuje, to po prostu mówi swoją prawdę, nie? I to jest takie też piękne, nie? Że jakby, wiesz, ja sobie też zawsze myślę, kim ja jestem, jakim prawem ja mam powątpiewać w czyjeś historie, albo mówić, że są słuszne, albo mówić, że to bzdura. Kim ja jestem, nie? Ja tylko słucham. Ja to chcę jak najpiękniej przełożyć potem na papier, jak najlepiej zredagować, jak najbardziej oddać emocje, klimat panujący podczas tych rozmów, sens tego, co chcę przekazać swoim życiem, swoimi wypowiedziami bohater, a nie konfrontować to z rzeczywistością, która jest z założenia zawsze subiektywną czyjąś rzeczywistością, nie? I to lubię w ogóle w tym zawodzie. Myślę, że to jest piękne jest starać się być z boku, w środku, ale z boku, nie?
To jest niesamowite, nie? Że rzeczywiście możemy być w środku i też z boku i to, że każdy ma swoją prawdę.
Tak. I wiesz, przy książce o śmierci to jest takie widoczne. Często mnie ludzie pytają, Jezu, byłaś u księdza, u psychologa, u negocjatora policyjnego i nagle u tarocisty, u medium? No, dlaczego nie? Jakby po pierwsze chciałam sprawdzić, czy tak skrajnie różni przedstawiciele, tak skrajnie różnych zawodów mówią o tym samym, czy jest tam jakiś wspólny mianownik, a po drugie, ja chciałam dać każdemu możliwość odkrycia swojej prawdy, bo ktoś posłucha księdza i do niego trafi perspektywa śmierci księdza, a do kogoś innego trafi perspektywa śmierci tarocisty. I to jest bardzo w porządku, bo jesteśmy różni i to jest takie piękne też, nie? Że jesteśmy różni, że każdy ma swoją prawdę, nie ma prawdy bardziej mojszej i nie mojszej, nie? Ja lubię mieć taką otwartość i to mi przychodzi też z wiekiem, że i cieszę się z tego, że lubię mieć też taką otwartość na przykład, nie wiem, na zupełnie inny styl życia niż mój. Że im jestem starsza, tym mniej z automatu reaguję, Jezu, jak tak można, ja bym tak nie mogła.
Mhm.
No ja bym tak nie mogła, a ona jest w tym szczęśliwa. Czad, nie? Ale czad, nie? Że kiedyś na przykład, pamiętam wiele lat temu, gdzieś jakoś w radiu prowadziłam audycję, moimi gośćmi byli ludzie, którzy nie mają domu, tylko podróżują po świecie i zatrzymują się w, nie wiem, jakiejś wynajmiętej kawalerce, tylko na chwilę przyjeżdżają do Polski, żeby się, czy mają jakieś swoje, aha, nie, mieli jakieś swoje małe mieszkanie, w którym nie mają nawet mebli, o tak. I wtedy, wiele lat temu, kiedy ja tak, wiesz, budowałam swoje ognisko domowe, chciałam właśnie, wiesz, pięknie umeblować swój dom. I to było moim celem. Ja sobie myślałam, Jezu, jak tak można w ogóle? Też nie jakoś oceniająco, no bo jednak zawsze starałam się tego nie robić, ale z automatu miałam taką myśl, matko, jak tak można żyć, kiedy nie masz swojego domu? A dzisiaj sobie myślę, a czemu nie, skoro szczęście daje ci nie posiadanie własnego domu, tylko posiadanie skrawka domu w różnych częściach świata, mimo że to zupełnie nie moje, nie? I to jest fajne, to jest fajne, ta różnorodność jest najlepsza, co chyba, co jest taką cechą charakterystyczną po prostu człowieczeństwa, nie? Tak to czuję.
To ja jeszcze cię na koniec zapytam, a co ty dla siebie odkrywasz w literaturze faktu, kiedy ją tworzysz?
O, ja w ogóle myślę, że to jest po prostu egoistyczna robota. Ja to głównie, <laughs> wiesz, robię dla własnej frajdy, nie?
<laughs>
Dla możliwości. Bo wiesz, czasami spotykasz ciekawego człowieka, rozmawiasz z nim przez chwilę, zostaje to w tobie, ale tylko napisanie książki albo jakieś, nie wiem, zrobienie filmu, jakiejś bardzo długiej formy <clears throat> dzieła pozwala ci naprawdę pożyć trochę życiem tego człowieka. I to mi daje to, co często mówią aktorzy, że oni kochają swoją pracę, bo oni mogą być różnymi postaciami. I ja mam trochę to samo poczucie, tylko przez inną formę realizacji. Że ja naprawdę mogę przez te wiele tygodni, które spędzam z bohaterem, pożyć trochę jego życiem. I to jest fascynujące. Ja sama sobie zazdroszczę. <laughs> I tylko potem się, jakby wiesz, się modlę, żeby udało mi się to, co przeżyłam, naprawdę oddać. No jednak literkami, które nie mają smaku, zapachu, trójwymiaru i różnych innych elementów, które ja mam w pamięci, nie? Które ciągle czuję, które jak zamykam oczy, to widzę, słyszę. Oby się udało, jeżeli się to będzie udawało oddawać, to ja będę najbardziej szczęśliwa na świecie.
Aniu, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Przewspaniała, przespaniała rozmowa. Ja się czuję zainspirowana i wypatruję tej książki, która będzie w grudniu.
Z Robertem? <laughs> Tak, już w grudniu, już idzie do druku.
<chuckles>
Za chwileczkę.
Już idzie do Tak.
No, ja Ci bardzo dziękuję, bo Ty mi zawsze zadasz po prostu 3 pytania, ale takie w punkt, <laughs> że ja się po prostu czuję zrozumiana, ale wiesz, o czym mówisz, to dlatego. <laughs>
Drodzy Państwo, Ania Matusiak, wypatrujcie książek, sięgajcie, czytajcie, no i odkrywajcie to, co odkrywa Ania, tworząc.
Bardzo dziękuję, trzymajcie się wszyscy cieplutko i czytajmy wszystkich, cokolwiek wpadnie w ręce, tylko czytajmy. <laughs>